Jacy są lumpiarze? Mają różne twarze. Dziś lokalną babę wam pokażę. Swój bolid z rana przypina ta kobita i ma ze sobą rydwan emeryta. I stoi tak ubrana od samego rana.
Otwierać, moi mili!
I ruszyli! A kto to, a kto to, a kto to tak gna? To gna na kosze lokalna baba i ja. A że to baba chytra, to się za stringami kitra. Aż ja się po coś sięgnąć boję, bo krzyczy:
Oddawaj to, dziadu, to moje, to moje!
I biegnie z koszulą w lumpa zakątek, a to dopiero początek. Gdy chcesz przy koszu zaznać miłych chwil, ona ci wejdzie jak Shaquille O'Neal.
I jeszcze wózeczkiem dziubnę troszeczkę.
Co to za jeżdżenie? Ostatnie ostrzeżenie!
Panie sędzio, kółko czyste było.
A kiedy lokalnej babie jest miło? Jak wszystko zmaca, czy to pościel, czy jakaś srebrna taca, albo na koszach wszystko porozwala.
O, fajna klapka, ale za mala.
I włos mi się na plecach jeży, jak ciągle się pyta.
A to dobrze leży?
Nie no, po prostu piękniusia.
A to się spodoba dla Kubusia?
I tak cię pyta i czas marnuje, ale najgorsze jak kupuje, bo wtedy wyciąga miedziaki z Petera.
Moja droga, niech sobie wybiera.
Nie no, postoję, choćby do jutera. Wy się wkurzacie, a ona rozciąga gacie. I tylko zwróć jej uwagę, dzieciaku, to ci wrzaśnie.
Ty lewaku!